Siema, ja jestem Mienciak i dzisiaj zagramy z moim kolegą Krzyśkiem. Przywitaj się.
Siema.
No i dzisiaj będziemy się starali to jakiś rekord zrobić.
Kurwa.
No
Ja już prawie zginąłem.
tak ja bym chciał do ostatniej fali dojść, ale nie wiem, czy damy radę, bo
Damy radę budować.
no może damy radę, ale my się postaramy bardzo. I ja właśnie sobie, jak widzicie, wziąłem taką kapibarkę fajną.
Aha.
I nią się fajnie gra.
Bara.
A mój kolega sobie wziął takiego kocika.
Ja mam kocurka. Koci, kocika, kocica. Nie mała diabli.
I właśnie jeszcze wbijajcie na kanał mojego kolegi, link macie w opisie. Jak zwykle.
A ja, wbijajcie, obczajcie sobie mój kanał, polecam. Jaki Mięciaka polecam kanał, jest też zarąbisty.
No, a jakby co, to sorry widzowie, że moją klawiaturę tak strasznie słychać, ale
O kurde, prawie już poleciałem.
mam mikrofon tak strasznie blisko tej klawiatury, a ta klawiatura jest głośna, bo...
Ale i tak to tak brzmi spocenie, bym powiedział ci. Powiem, wiesz?
Aha, spoceniem brzmi.
Klawiaturę masz koło mikrofonu, to tak brzmi, jakbyś był jakiś spocony, tak walisz w klawiaturę.
No tak słychać też jak szeryf tak robi, no to też jak spocenie. No już mamy 16. falę, no i to jest bardzo dobrze, bo nadal się tu trzymamy z Krzyśkiem, a normalnie to umieramy. Ale na razie mamy te prościutkie bloczki, te dwa szerokości. Bez parkura.
O.
Teraz te bloczki nie są aż takie trudne, ale mogą komuś sprawić trudności.
O. Ui.
No już mamy 20. falę, więc to jest daleko. O, ja tego, no tak, nie, że lubię, nie, że nie lubię, ale to jest łatwe dla mnie.
O Jezu, ja już prawie zginąłem.
Dobra, o, przenikłem sobie. Dawaj,
Ja też się przeniknąłem.
to dobrze. No i mamy już 23. falę. No i dawaj, Krzysiek.
Razem przeniknęliśmy w tym samym momencie prawie.
No i teraz dawaj, Krzysiek, musimy rekordzik zrobić. Ja to sobie przejście otworzyłem i patrzcie na tego. O kurde, no co ja zrobiłem, no nie mieliście na to patrzeć akurat, ale teraz patrzcie na to.
Aha.
No czemu mi się to nie udaje, ten trik?
Bo zaraz się wywalisz. Nie, no weź nie gin, dobra, żyjesz, no.
No ja nie ginę. No, bo mi coś dziwnie poszło. Dobra, ja sobie... Aj, nie przeniknąłem.
Żyjesz?
Żyję. No już mamy 30. falę, no i ja już tak szczerze mówiąc jestem zadowolony, bo już 30. fala to jest daleko patrząc na mojego skilla.
O, git razy.
A to dziwne, że to jest mało dla mnie, miałem rekord z kolegą to 143 fale. Dawaj, przejdź, przejdź. Dawaj, zrobisz sobie, dawaj. <clears throat> No i uratowaliśmy się tu.
Chodziło, żebyś ty przeszedł, bo właśnie to ty miałeś bardziej problemy niż ja.
No, ale myślałem, że ty też nie przejdziesz, że ty jakoś...
Wiedział. Nie, ja na spokojnie, ja tam miałem chill tak jakby, wiesz?
Aha. No ten trik mi się, widzowie, nie udaje z odbijania od kolców akurat na odcinku, ale jak gram z kolegą sobie tak po prostu, to on mi się zawsze udaje. No po prostu zawsze. Dobra, i teraz... O, wybiło mnie tak jak chciałem.
Weź tak nie wybijaj, bo zaraz się wywalisz, na serio. Ja już tak raz robiłem, a nawet nie raz i się tak wywaliłem przez to już.
Ale... No bo stałeś za blisko końca mapy stałeś. No już mamy 41. falę, więc to jest bardzo daleko. Ja już jestem zadowolony. Dobra, jakimś cudem.
Pobiję swój rekord, to... Mój rekord to jest 59, więc no.
No to będzie. Więc pobijesz swój rekord.
Jesteśmy już blisko tego.
No. Dawaj, przejdź sobie normalnym. Dawaj, dawaj. Dobra, przecież.
Żyję, żyję, żyję.
Żyjesz? Dobra.
Chill, chill, chill.
I tu... A, niestety się tak nie odbiłem. Ale mamy taki parkurek fajny. I dobrze, że nadal żyjemy, bo to jest w ogóle...
O Jezu.
Ja save'a robię. Kurde. Ja chciałam zrobić tego trika.
Aj, ja zrobiłem.
Ale dobra, widzowie, nasz rekord w dzisiejszym odcinku to 47 fal. Zobaczymy, co będzie w następnym. Mamy już właśnie kolejną gierkę i zobaczymy, jak nam pójdzie tutaj. Ale ja bardzo nie lubię się tak wywalać. No wiem, że to była moja wina, ale mam nadzieję, że już takich rzeczy nie zrobię nigdy, bo to było bardzo przypałowe. No może nie bardzo, ale trochę było.
No dobra, to mnie tak podbiło do góry, no i... Kurde, ja się na tych blokach strasznie nudzę, bo one są takie proste, że ja je sobie specjalnie utrudniam, tak, że sobie przenikam.
Dobra.
Ale nie udaje mi się to przenikanie jakoś. A może teraz dawaj? O kurde. No się nie udało. Może teraz się uda. No jak? No nie, no ta gra jest jakaś zwalona, no. Cały czas mnie jakoś na jakoś, na jakiś dziwny brzuszek mnie bierze. Teraz może się uda. No udało się, no ale to raz na milion razy mi się uda, raz... No. A może od... Nie, teraz zrobimy od... Nie, nie skoczyłem.
Ej.
O, teraz mi się to udało.
Spokojnie, spokojnie.
I no, tutaj mi się...
Jezu, ja już prawie byłem na krańcu tak naprawdę.
Aha.
Ale się uratowałem w ogóle.
No to spoko bardzo. Dobra, ja sobie... O nie, no co to jest za gra? No fajna gra, kurde, no. Mamy następną rundę i może tutaj nam jakoś lepiej pójdzie, bo
No jak? Fuu. Sejwujemy, żartowałem. Ale na serio sejwujemy.
jak tak sobie umieram, to jest takie, kurde, przypałowe.
Uuu, zejsowałem. O kurde, byłem w ścianie.
Mhm.
Sejwuję teraz.
Nie sejwuj. No ja jakoś nie przenikam, no. Nie no.
Ja teraz przeniknę, pa. Ej, kurde.
A mi się udało akurat. O, to może teraz mi się też uda. Nie, tutaj jest trudno.
Ja teraz przeniknę, a jednak nie.
Tutaj jest trudno.
Tak mi przykro. 180.
No nie wiem, widzowie, możecie mi powiedzieć, co z klawą zrobić, bo
Robię 180. O kurde, prawie w otworek wpadłem. 180.
moją klawę strasznie głośno słychać.
110.
Więc możecie napisać mi w komentarzach, jak to zrobić, żeby tą klawę tak nie słychać było.
180 robię znowu. No spokojnie, Mienciak, weź zostaw tu tak klawisz, bo naprawdę mnie to tak słychać, jakbyś normalnie był jakiś spoceńcem.
No ale to widzom przeszkadza. Bardzo.
No skąd, wiesz, może nie przeszkadza.
No mi jakoś to przeszkadza jako...
Piszcie w komentarzu, widzowie, czy wam to przeszkadza. Klawiatura, czy klawiatura Mienciaka wam przeszkadza? Napiszcie. Mi jakoś nie przeszkadza jakby.
No. O, ale mnie wybiło. To była akcja prosów. Dobra, ja chciałem zrobić tego trika, ale myślałam, że nie na odcinku.
O, przeżyłeś to chyba, przeniknąłeś.
No dobra, już mamy 16. falę, to jeszcze chyba z tego, co ja dobrze obliczę, jeszcze chyba 3 razy tyle. I będziemy mieć nasz dzisiejszy rekord. Dobra, o właśnie tak sobie. A rozwalmy jeszcze to. <laughs> O, widzisz, jak masz przejście. Tak sobie przechodzisz jak...
Chłopie, tego to nawet się nie dało zwalić, ale ja i tak bym co zrobił przejście, bo 13 był.
No. O, teraz jak mnie wywaliło, to było.
O, przeżyłem ledwo.
Dobra. Kurde, no. Jakoś mi się nie udaje to przenikać, bo mnie cały czas na jakiś ten dziwny brzuszek wywalał. Teraz mi się udało, ale to mi się rzadko udaje. O kurde, jak mnie wywaliło.
Ja przeniknąłem w końcu.
No to dobrze. Teraz sobie... O kurde, nie udało mi się. Teraz sobie tutaj górą tak przejdziemy. O, no sobie przenikliśmy teraz. To sobie... O kurde, nie udało się. Tylko żebym to uratował teraz. Dobra, uratuję. A może teraz sobie tu przenikniemy? No nie.
Nie.
Dawaj, save'a zrób. No kurde.
Aj!
Blisko było, no to 29. fala na drugą próbę.
Jestem.
Mamy już następną rundę. I mój kolega tutaj jakieś dziwne dźwięki z Discorda mi puszcza. Ale my teraz musimy się postarać zrobić rekord. Mamy ten tak jakby 1-1, bo ja się wywaliłem i on też.
Ja bym cię wywalił tyle razy w tym odcinku.
No raz się wywalił.
Śmiejecie mnie dziś w komentarzach, mówię wam.
Co?
Na tym filmiku mnie wyśmieją na pewno w komentarzach.
Nie jak, no przecież ja umarłem na 50 gdzieś fali, co mieliśmy. Więc nawet nie gadaj.
Ja się wywaliłem na 29 równo.
Aha. Ale dobra, mamy szóstą falę. Mam nadzieję, że tu widzowie, że tu będziemy mieć jakiś rekordzik. A nie, że tak cały czas słabo nam idzie. No raz nam poszło dobrze na pierwszej rundzie dzisiejszego odcinka, czyli te... Czekaj, ile mieliśmy rekordów w dzisiejszym odcinku?
47 najwięcej.
No to 47 fal to było to dobrze.
Jakbyśmy pobili, to by było fajnie, ale to pobijemy, to nikt nie wie.
No, twój rekord, bo... No oczywiście mojego kolegi rekord, a nie mój. Bo mój to 143 fale.
Dobra, przejdź sobie. Ja sobie tu tylko triczka zrobiłem. Teraz sobie tak na górę. O kurde, nie udało mi się, ale przenikłem. Teraz mi się uda odbić. O, udało się. Dobra.
Laga miałem. Ale przeżyłem.
Dobra. No i mamy już no 17. falę. I tutaj no w miarę się nie wywalamy. Tylko mieliśmy jedną taką sytuację właśnie na kolcach. Ale dawaj teraz, Krzysiek, robimy rekord rekordów. <laughs> Musimy jakiś rekordcik rekordów zrobić. No nie wiem, może no żyję.
Wiesz?
Może wam niedługo zrobię jakiś turniej z moim kolegą. Kolejny turniej na moim kanale, ale jeszcze nie wiem. Może zrobię, może nie. No nagrywałem drugi turniej, ale nie na YouTube'a, tylko po prostu mam to nagrane, a nie wrzuciłem tego na YouTube'a, dlatego że po prostu było za krótkie i za słabe. To było za krótkie i za słabe, bo od razu w pierwszej fazie umarliśmy, bo kurde, no tak się strasznie wtedy słabo grało. O, dobra, to mnie tak do góry.
No, strasznie słabo grałam na tamtym turnieju.
Dobra, o nie, jakoś tu nie przeniknąłem, muszę klacza robić.
Nie. Zrobiłeś, proszę.
Zrobiłem klacza. I już mamy 28. falę. Ej, dawaj, zrób klacza. O, zrobiłeś, nice. My tu się postaramy pobić rekord.
Ty uratowałeś rekord, to ja też musiałem uratować.
No. I teraz już bez żadnych klaczów. To znaczy, żebyśmy nie doprowadzali się do takiej ostateczności jak klacz.
No właśnie to było niechcące akurat jak.
<clears throat> No już mamy 33. falę, więc jeszcze z jakieś 15 i to znaczy jest jeszcze z jakieś 25 fal i mamy rekord Krzyśka. Więc chcemy bardzo pobić rekord Krzyśka.
No, gdybyśmy pobili, to bym na pewno się przerzucił przez laptopa na zawsze. Znaczy już jestem na zawsze. Rozwaliłem ci.
Dzięki. I sobie tak przejdziemy. No już prawie mamy 40.
Żyję znaczy.
falę, więc się wydaje, że Krzysiek będzie zadowolony, jak pobijemy jego rekord. Dawaj, Krzysiek, dasz rady. Kurde, dobra, dasz radę. O nie, co ja zrobiłem? Co?
Nie!
Nie, proszę, zrób to.
Zrobiłem klacza. Dawaj, musisz zrobić. No nie.
Drugi, nienawidzę tej gry, no.
No to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku.
Kończymy ten odcinek. Nara. Yuri.
Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia. Cześć.